Przyczepa Abbey Spectrum sześćset dwadzieścia, rocznik dwa tysiące szósty. Maksymalna masa D M C tej przyczepy tysiąc osiemset kilogramów. I na co zwracamy uwagę, jest to przyczepa dwuosiowa, także na pewno zagwarantuje nam bardzo, bardzo dużą ilość miejsca w środku. Ale to wszystko po kolei sobie za chwilę zobaczymy. Zaczynamy od przodu. Tutaj rozkładana kanapa na dwie trzy osoby. Na środku szafeczka z szufladami, rozkładanym blatem. Duża ilość szafek pod sufitek naokoło. I szybki wzgląd na środkową część. Tutaj kolejne szafki, bardzo dużo szafa garderobiana, a także kilka pomniejszych. W tej pionowej ukryty jest stolik, który można sobie rozłożyć z przodu. A naprzeciwko mamy w pełni wyposażoną kuchnię. Kuchnia naprawdę ogromna, z dwoma blatami roboczymi. Mamy czteropalnikowy piec, piekarnik z opiekaczem, lodówkę, zlewozmywak i oczywiście dużą ilość szuflad i szafeczek. Jak doskonale to tutaj widać. Przechodzimy na sam tył przyczepy. Tutaj część sypialniana w pełni, e, takie dwa w jednym można by powiedzieć, bo tutaj po tej stro-, prawej stronie mamy rozkładane jedno siedzisko, a po lewej stronie już pełnoprawną sypialnię piętrową z drabineczką do wdrapania się na górę. Tutaj też oczywiście duża, duża ilość szafek. Te części sypialniane, tutaj piętrowe, odgradzane kotarką od reszty przyczepy. Ostatnie miejsce do obejrzenia oczywiście łazienka. Łazienka również duża, tak jak cała przyczepa. E, sedesik, umywalka i co najważniejsze, osobna kabina prysznicowa. Tak to wszystko mniej więcej się prezentuje. Przyczepka naprawdę bardzo, bardzo ładna i nowoczesna, a przede wszystkim oferująca ogromną naprawdę ilość miejsca. Zapraszamy do oglądania na żywo. Kocham kemping.